Niedawno wróciłem z Cypru, gdzie uczestniczyłem w maratonie cypryjskim i wyobraźcie sobie Państwo, że nawet jak chcę wejść do zwykłego supermarketu pod tytułem Lidl, żądano ode mnie paszportu covidowego. Nie miałeś, nie wchodziłeś. To samo dotyczyło wszystkich innych placówek, instytucji, do których próbowałem tam, na tej małej wyspie wejść. Więc uważam, że jak najbardziej mamy prawo w tej kwestii się wypowiadać i naszym obowiązkiem jest dbanie o bezpieczeństwo i zdrowie wszystkich mieszkańców. Nie tylko tych, którzy są antyszczepionkowcami, nie tylko tych, którzy chorują na COVID, ale również tych mieszkańców, którzy chorują na wiele różnych chorób, a jak wspomniałem w mojej wcześniejszej wypowiedzi, wielu tych mieszkańców dziś jest pozbawionych podstawowej opieki zdrowotnej właśnie z powodu pacjentów covidowych, którzy ignorowali zalecenia lekarzy, fachowców, ekspertów w zakresie szczepień. Dziękuję bardzo.